Również w maszynie gotową do startu i uwaga, konie ruszyły. Kto poprowadzi tutaj? Bardzo mocno poszła Zorianna od pola i jeszcze obok niej Fortis Puella. Te dwie klacze, Zorianna, Fortis Puella. Natomiast na ostatnim miejscu galopuje Vivid Spark w niewielkim odstępie. Z tyłu również jest Autobiografia, ale Autobiografia już doszła do stawki. Tymczasem tutaj bardzo blisko siebie Zorianna i Fortis Puella. Te dwie klacze. Dalej taką parę stanowią Astra Vera oraz Enjoy Your Dream. Na ostatnim pozycji jest, na przedostatniej Autobiografia, ostatnia w niewielkim odstępie Vivid Spark. Przed wyjściem na prostą, blisko siebie bardzo Zorianna, Fortis Puella. I w takiej kolejności wyjdą na prostą. Zorianna, Fortis Puella ją atakuje od pola. Przy kanacie tam galopuje Enjoy Your Dream. I jeszcze tutaj kapitalnie od pola idzie Astravera. No, o zwycięstwo Zorianna walczy z Astraverą. Te dwie klacze, Zorianna, Astravera. Przy kanacie jeszcze tam broni się Fortis Puella. Jeszcze 100 metrów do celownika. Zorianna próbuje przyspieszyć. Astravera ją atakuje, ale nie da rady. Wygrywa Zorianna, druga Astravera.